No dobra, Yuri, jak ty myślisz, co byśmy mogły nagrać, żeby być bardziej popularne?
Nie wiem. Straszny content.
Ej, mam pomysł. A może by tak nagrać Dawida Czecha? Czekaj, już wiem, przybiorę postać Dawida Czecha, a najlepiej, wiesz co? Będziemy tacy żenujący, że nawet Dubiel poczuje taką żenadę, że aż się posra.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Ach, Yuri, nie chcesz jeszcze kolejnych 5000 subów? Słuchaj, mam taki pomysł. Dobra, ja będę Dawidem Czechem, ty będziesz tą Kasią, nie? Dobra, to zaczynamy.
Dobra.
Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj nagramy coś najstraszniejszego! Tylko co może być najstraszniejszego w tym jakimś randomowym pokoju, który ma jakiś nudną kanapę? Dobra, już wiem. Yuri.
No.
Słuchajcie, widzowie, ja ostatnio widziałem coś naprawdę dziwnego. W ogóle widziałem nietypowy zachód słońca. Widzicie? Widzicie? W ogóle nie zwracajcie uwagi, że jest zbyt jasno, że no wiecie, że no wiecie, no o co mi chodzi. No w horrorach powinno być, no ciemno, ale jasność też nie zaszkodzi, bo będzie fajnie widać te potwory, inne gmory i nie zwracajcie na to, że głos mi się załamuje, ja robię tak specjalnie. Dobra.
Dobra, to do szersze.
Słuchajcie, ja w ogóle, słuchajcie, ja słyszałem, że to słońce zwiastuje koniec świata i wiecie co?
A to nie miało być o duchach?
W sumie to wszystkie rzeczy są straszne. Yuri, znaczy, Kaśka, Kasia, skup się w ogóle na nagrywaniu. Co z tego, że ta kamera, nie wiem, lewituje siłą umysłu.
Okej. Wszystko okej?
Kłaczek. Nic, nic, nic. Słuchajcie, to słońce, wiecie, co może oznaczać? To oznacza, że to może być koniec świata. Tak właśnie przeczytałem w tych horoskopach dla kobiet po plus 40, mniejsza.
No.
Jedyne wyjście to jest takie, że trzeba się zesrać pod siebie.
Dobra, to... Co? Jakie sranie? Co ty gadasz? Co ty robisz?
Dobra, trochę może jednak przesadziłem, ale to chyba pomogło, zobacz. Co prawda jest teraz coraz ciemniej jak znaczy w pupie, bo trzeba być family friendly, ale nie ma żadnego końca świata, no zobacz.
No właśnie. No.
I przynajmniej opróżniłem swój żołądek.
A szkoda będzie... Szkoda. Jeszcze teraz tutaj śmierdzi. To ma być straszny content, a nie... <laughs> Czemu się trzęsiesz?
To znaczy, jednak trochę się cykam, wiecie, ja mam jakieś stany lękowe, wszystko mnie przeraża. Patrzcie, jaki straszny koc! Czy to nie... A! What the fuck, co to jest? Co to jest? A! To jest straszne! A!
Dobra, słuchaj, co ty... <laughs> Dobra, co ty jeszcze planujesz, Dawid, tak?
Nie wiem, ale ja się naprawdę boję! O nie, chyba mam na serio sraczkę!
A potem... Opętało cię?
Aaaa!
Ja pierdziu, samy ten tam myślałem, to jest cringe'owy.
Chyba na serio się zesrał, bo strasznie śmierdzi, lol.
Bardzo.
A trzeba było unikać FNAFa i zrobić przerwę chociaż na jedną noc.
Pamiętajcie, ta parodia jest tylko dla poczucia humoru, nie ma na celu obrażać innych ludzi, innych osób.
Wiecie, co to jest jakby coś, to jest content dla takich no ludzi, którzy mają mocne nerwy. A i UW Foxy.
Ej, to jesteś ty. To jesteś ty.
Tylko że trochę różowy, lol. No ale dobra.
Nie jest różowy, to jest ty.
Dobra, jest łososiowy, <laughs> bo jak moja mama mówi, dobra, pa.
O.